Witam Państwa i zapraszam na aktualności ratajskie. W bieżącym wydaniu naszego programu mówimy m.in. o zamieszaniu związanym ze zmianami komunikacyjnymi na ulicy Zamenhofa. Pokażemy również, jak ratajscy uczniowie spędzają ferie. Zapraszam.
Wracamy do tematu zakazu skrętu z ulicy Zamenhofa w ulicę Obrzyca. Takie rozwiązanie zostało wprowadzone na 2 dni 22 i 23 stycznia, jednak ZDM się z niego wycofał. Miejski inżynier ruchu bowiem nie zasięgnął opinii Rady Osiedla Rataje na ten temat.
Jeśli chce się dokonywać jakichkolwiek zmian, to należy to robić w atmosferze dialogu, czego oczywiście nie było. Po interwencji dopiero osobistej u prezydenta miasta Poznania miejski inżynier ruchu zrobił krok do tyłu i zakleił tymczasowo te znaki, doprowadzając do sytuacji, że póki co mamy taki stan jak przez ostatnie kilkadziesiąt lat, ale klimat wokół całej tej sprawy jest bardzo nieprzyjemny.
Rada Osiedla Rataje przed wprowadzeniem zmian otrzymała od miejskiego inżyniera ruchu jedynie informację, że taka organizacja ruchu miałaby zacząć funkcjonować na przełomie kwietnia i maja. Dlatego pojawienie się znaku zakazującego skrętu w lewo było nieoczekiwane zarówno dla kierowców, jak i Rady Osiedla Rataje. Ale do rozmów na temat zmiany organizacji ruchu w tym miejscu miasto będzie jeszcze wracać.
W tej chwili Zarząd Dróg Miejskich zaprasza samorząd pomocniczy Rataje na przyszły tydzień na spotkanie i mamy na ten temat podjąć dialog. Taki dialog, jaki powinniśmy prowadzić już w zeszłym roku.
Rada Osiedla Rataje stoi na stanowisku, że skręt w lewo w osiedle Jagiellońskie powinien w tym miejscu funkcjonować. Miasto przeanalizowało możliwości rozwiązań dla bezkolizyjnego przejazdu ulicą Starołęcką przez tory kolejowe. ZDM opracował tzw. studium wykonalności i rozważał trzy opcje: rozbudowę ulicy Romana Maja, wiadukt i tunel.
Z tych wszystkich wariantów najbardziej optymalny wydaje się być wariant z tunelem. On jest najtańszy i też pozwalałby wykonywać pracę i jednocześnie zachować ruch samochodowy przez tory, ten ruch, który dzisiaj istnieje.
By mógł powstać projekt, a później by mogła ruszyć inwestycja, miasto musi mieć zagwarantowane 60 milionów złotych na ten cel.
Projekt tak naprawdę ma sens wtedy, kiedy będzie powiązany ze sobą, kiedy będzie wiązał ze sobą też budowę właśnie kolei dużej prędkości, o której kolej myśli, dlatego że taka kolizja musi być wspólnie zniwelowana.
Wówczas kolej ma wybudować m.in. dodatkowe tory w ciągu ulicy Starołęckiej i kolejny nowy wiadukt wzdłuż obecnie istniejącego. PKP Polskie Linie Kolejowe informują, że podobne zadania realizują na terenie całego kraju. Współpracują także z samorządami w ramach programu Poprawa bezpieczeństwa na skrzyżowaniach linii kolejowych z drogami. Etap trzeci jest aktualnie realizowany, nie przewiduje przebudowy przejazdu kolejowego na Starołęce i ma się zakończyć do 2023 roku. Co później? Obecnie jesteśmy w trakcie opracowywania listy projektów przeznaczonych do realizacji w nowej perspektywie w ramach Krajowego Programu Kolejowego. Planujemy także kontynuację programu realizowanego we współpracy z samorządami. Aktualnie trudno mi powiedzieć, w jakiej formule program będzie kontynuowany. Zapewniam jednak, że na bieżąco analizujemy możliwość modernizacji linii kolejowych i znajdujących się na nich przejazdów także na ulicy Starołęckiej w Poznaniu. Chciałbym również przypomnieć, że PLK realizują już wstępne studium wykonalności dla Poznańskiego Węzła Kolejowego. Wstępna dokumentacja ma być gotowa do połowy 2023 roku. Dwóch mężczyzn zatrzymanych za włamania do pięciu mieszkań na Ratajach na osiedlu Lwa, ulicy Milczańskiej, osiedlu Stare Żegrze i dwóch na osiedlu Piastowskim. 15 stycznia kradli biżuterię, drogie zegarki oraz gotówkę. Łącznie wysokość strat pokrzywdzeni wycenili na blisko 11 tysięcy złotych. Sposób działania sprawców za każdym razem był taki sam. Wybierali oni mieszkania, w których światło nie było zapalone, a następnie wchodzili do środka, wyważając drzwi balkonowe i plądrowali lokale. 16 stycznia na autostradzie w Balicach krakowscy policjanci zatrzymali sprawców, którzy przyznali się do zarzucanych im czynów. Mężczyźni włamywali się też do mieszkań we Wrocławiu i Krakowie. Obaj zatrzymani usłyszeli zarzuty kradzieży z włamaniem oraz zapaserstwo. Grozi im kara pozbawienia wolności do lat 10. Osoby, które rozpoznają przedmioty na załączonych fotografiach, proszone są o kontakt z krakowską policją pod numerem telefonu 12 615 24 50. Fotografie są też dostępne na naszej stronie internetowej www.rtk.poznan.pl.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych informuje w komunikacie zamieszczonym na swojej stronie internetowej o możliwości skorzystania z parkingów na dwóch osiedlach. Zarząd SM Osiedle Młodych w Poznaniu, kierownictwo osiedla Stare Żegrze Polan i kierownictwo osiedla Orła Białego uprzejmie informują, że przy ulicy Rzeczańskiej przy szczycie budynku nr 185 na osiedlu Stare Żegrze oraz w sąsiedztwie budynku nr 71-75 na osiedlu Orła Białego zostały wyremontowane parkingi. Opłaty miesięczne za jedno miejsce parkingowe wynoszą odpowiednio 75 zł i 60 zł, kwoty netto. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do kontaktu z odpowiednimi kierownictwami osiedli.
Wieczór 16 czerwca 2011 roku na zawsze pozostanie w pamięci poznańskich strażaków. Ta smutna data już zawsze będzie kojarzyć się z tragicznym wypadkiem, wskutek którego zginął aspirant Michał Tomiak. 27 stycznia 2020 roku na Ratajach odbyło się uroczyste otwarcie skweru poświęconego pamięci właśnie Michała Tomiaka.
Swoją drogę życiową wybrał tak, by służyć innym ludziom, ratować ich życie, zdrowie i dobytek. Był obiecującym strażakiem, dobrym kolegą. Jego śmierć była ogromną stratą dla całego zespołu.
Podczas uroczystości obecni byli m.in. członkowie rodziny Michała Tomiaka, przedstawiciele Straży Pożarnej oraz prezydent Poznania. Michałowi Tomiakowi została poświęcona również tablica pamiątkowa. To właśnie w tym miejscu na osiedlu Rusa, gdy budowana była trasa tramwajowa na Franowo, ratajska jednostka Straży Pożarnej wezwana została do awarii elektrycznej. Podczas sprawdzania placu budowy Michał Tomiak został śmiertelnie porażony prądem.
Służba strażaka związana jest z tym, że poddana jest ciągłemu ryzyku.
W czasie uroczystości sami strażacy podkreślali, że właśnie stawianie czoła śmiertelnym niebezpieczeństwom jest niestety nieodłączną częścią ich profesji.
Praktycznie każdego dnia na każdej służbie. Służba strażaka obciążona jest bardzo często zagrożeniem dla zdrowia, a często też i dla życia własnego, zresztą zgodnie z rotą ślubowania. Aby nieść pomoc, mamy narażać swoje życie i zdrowie. Do takiej sytuacji właśnie doszło w 2011 roku, gdy podczas działań ratowniczo-gaśniczych Michał Tomiak zginął niestety. I w dniu dzisiejszym spotkaliśmy się po to, aby odsłonić pomnik i skwer, który ma upamiętniać to zdarzenie. Ja myślę, że nic nie zwróci rodzicom dziecka, które stracili w tak młodym wieku, szczególnie młodego funkcjonariusza, ale przynajmniej w ten sposób możemy czcić jego pamięć. Sama inicjatywa powstania tego skweru wyszła ze strony społecznej, a więc związków zawodowych, między innymi pracowników pożarnictwa. I to głównie ich działania zdeprymowały to, aby ten plac, który dzisiaj otwieraliśmy, powstał.
Zmarłemu strażakowi został złożony hołd w uznaniu za poniesioną ofiarę. Zamiast minuty ciszy rozbrzmiały strażackie syreny, tak często towarzyszące mu podczas służby. Michał Tomiak już pośmiertnie został odznaczony złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Miał 22 lata.
Jakie płazy czy gady znacie, które żyją w wodzie?
Nie w szkole, a na półkoloniach dzieci w wieku od 6 do 12 lat podczas ferii zimowych mogą korzystać z szeregu atrakcji organizowanych przez jednostki miejskie, prywatne firmy, a między innymi w naszej dzielnicy dodatkowo przez Domy Kultury. Zajrzeliśmy do placówek spółdzielni mieszkaniowej Osiedle Młodych. Sprawdziliśmy, z jakich atrakcji uczniowie korzystają w ramach akcji Zima. Na miejscu cały wachlarz zajęć, ale też wizyta takich gości. Do Domu Kultury na Pięterku przyszły alpaki Niko i Bono.
Wjechały windą i pięknie prezentowały się przed ciekawską publicznością. Dzieciaki miały mnóstwo pytań, na które otrzymały odpowiedzi.
Uczyliśmy się, jak odróżnić lamę od alpaki, o wykorzystaniu alpak, jaki jest główny kierunek hodowli alpak, o tym, że alpaki to są zwierzęta stadne, że nie wolno ich trzymać pojedynczo, że trzeba zwierzętom zapewnić odpowiednie warunki, że to niestety, mimo iż jest to zwierzę, które wygląda jak pluszowa zabawka, ma swoje wymagania, trzeba im dobrostan zapewnić.
W harmonogramie akcji Zima nie brakuje oczywiście wycieczek w teren, za którymi zawsze idzie spora dawka edukacji i możliwość spędzania czasu na świeżym powietrzu. Tu w Łysym Młynie w tym roku sporo mówiło się o ekologii.
Przez cały rok ponad 5 tysięcy, dokładnie teraz 5126 osób w zeszłym roku odwiedziło Łysy Młyn. Staram się ten temat zrównoważonego rozwoju przedstawić w jak najprostszy sposób i do każdego tematu zajęć, bo jest to ważne w każdy dzień, przy każdym naszym codziennym zachowaniu.
Temat trudny, ale niezwykle ważny. Podobne tematy, ale też nowe miejsca odwiedzą dzieciaki w trakcie drugiego turnusu półkolonii zimowych, które będą trwać od 3 do 7 lutego. Gdzie są jeszcze wolne miejsca? W Domu Kultury Jagiellonka na osiedlu Jagiellońskim 120, zapisy pod numerem 61 877 51 64, w Domu Kultury Jędruś na osiedlu Armii Krajowej 101, telefon 61 877 0151, w Domu Kultury Jubilat, tu zajęcia odbywają się w klubie Mieszko na osiedlu Lecha 129, zapisy na osiedlu Tysiąclecia 30 pod numerem telefonu 61 876 08 40. Wolne miejsca są także w Domu Kultury Polan 100 na osiedlu Polan 100, zapisy pod numerem 61 879 71 51 oraz w placówkach kulturalnych na Rusa zapisy Klub Fitness Olimp osiedle Rusa 67 w godzinach 15 do 18 lub pod numerem telefonu 695 151 659. Ciekawa lektura na długie zimowe wieczory. Wydawnictwo RM proponuje trzy książki w ramach serii Sekrety Historii, Lekarze Hitlera, Zbrodnicza medycyna Manuela Morosa Pena. Chyba każdy wie, że znaczna część grona lekarskiego przed i w trakcie II wojny światowej brało udział w tworzeniu aryjskiej rasy nadludzi. Jak bardzo czarny był to scenariusz, czym była akcja T4, jakie stosowano eksperymenty na bliźniętach i jak bardzo złamano przysięgę Hipokratesa? O tym w tej publikacji. Dwie kolejne książki zaproponowane przez wydawnictwo to m.in. Pies w domu Barbary Sierdzan, czyli instrukcja obsługi. To zdecydowanie książka dla osób, które zabierają się za kupno pupila. Cenny niezbędnik z informacjami dotyczącymi jedzenia, wychowania i aspektów prawnych. No i mamy też coś dla miłośników królewskiej gry. Szachy dla przyszłych mistrzów Jerzego Konikowskiego. Odsłania tajniki fachowego treningu szachowego.
Każdą z tych publikacji mamy też dla Państwa. Piszcie do nas maila na adres redakcja@rtk.poznan.pl, w tytule wydawnictwo RM i tytuł książki, którą są Państwo zainteresowani.